Minęło 15 lat, odkąd pierwszy raz od dekady widziałam niebo. Wciąż mam problemy z zasypianiem bez lampki nocnej. Nie dlatego, że boję się ciemności. Długo w niej żyłam, ale dlatego, że kiedy światła są zgaszone, moje poczucie skali zanika. Nie potrafię stwierdzić, czy ściany są oddalone o 3 metry, czy o 10 centymetrów. Nie potrafię stwierdzić, czy drzwi są zamknięte. Mam na imię John, mam 43 lata. Pracuję zdalnie w domu przy wprowadzaniu danych. Zamawiam artykuły spożywcze przez internet. Nie mam przyjaciół, a cała moja rodzina nie żyje. Gdybyście wpisali moje nazwisko w Google, z oczywistych względów wam go tutaj nie podam, nic byście nie znaleźli. Kiedy odnaleziono mnie w 2010 roku, błagałam policję i prawników, żeby nie publikowali mojego nazwiska w gazetach. Byłam dziewczyną z piwnicy, ofiarą jak Jane Doe w średniej wielkości miasteczku, którego to społeczność chciała zapomnieć o potworze, który żył wśród nich. Szanowali moją prywatność, głównie dlatego, że mój ojciec, człowiek, który mnie tam zamknął, był szanowanym członkiem naszej społeczności. Ta sytuacja sama w sobie była dla miasta przerażająca, nawet bez mojej twarzy w wiadomościach. Jednak szczerze mówiąc, trzymanie tego w sobie mnie niszczy. To inny rodzaj niewoli. Więc powiem wam, co się stało. Muszę to gdzieś umieścić, gdzie ludzie mi uwierzą. Był rok 2000. Przeżyliśmy panikę zmiany tysiąclecia. Świat się nie skończył, ale mój miał się zaraz skończyć. Miałam 18 lat. Byłam świeżo po liceum i przygotowywałam się do studiów jesienią. Byłam też zakochana. Miała na imię Maja. W roku 2000 w moim mieście dziewczyny nie całowały się z innymi dziewczynami. Nie bez konsekwencji. Mój ojciec był twardym, konserwatywnym człowiekiem, milczącym, stoickim, mężczyzną, który uważał posłuszeństwo za najwyższą formę miłości. Przyłapał nas we wtorek. Maja odprowadziła mnie do domu i stałyśmy z boku garażu, ukryte wśród rododendronów. Pocałowałyśmy się. Nie było to nic wielkiego, było to słodkie, niezdarne i z przerażeniem. Wtedy tylne drzwi się otworzyły. Mój ojciec nie krzyczał. To było w nim najbardziej przerażające. Nigdy nie krzyczał, po prostu się gapił.
Spojrzał na Maję, potem na mnie. Jego oczy wyglądały jak płaskie, szare kamienie. Kazał jej iść do domu. Potem kazał mi iść do swojego pokoju. Nie odzywał się do mnie przez 3 dni. Myślałam, że mnie po prostu olał. Myślałam, że karą jest milczenie. Myliłam się. W piątek po południu zapukał do drzwi mojej sypialni. June, powiedział. Jego głos był spokojny. Potrzebuję pomocy z przeniesieniem zamrażarki do schronu w piwnicy. Mój ojciec był paranoikiem. Pod koniec lat 90. budował schron przeciw końcu świata za fałszywą ścianą w piwnicy. To był jego projekt na wypadek awarii komputerów i upadku społeczeństwa. Poszłam za nim po drewnianych schodach, mijając piec, do regału, który otwierał się na zewnątrz na ciężkich zawiasach. Jest ciężka, powiedział, wskazując do środka. Po prostu wejdź na drugą stronę i pchaj. Weszłam do środka. Pomieszczenie było betonowe, zimne. Pachniało suchym kurzem i konserwowymi warzywami. Odwróciłam się, żeby złapać róg zamrażarki. Usłyszałam ciężki odgłos zamykanych stalowych drzwi, a następnie metaliczny dźwięk przesuwanych 3 zasów. Tato? Zawołałam. Tato, nie żartuj sobie ze mnie. Światła zamigotały raz, a potem zabrzęczały jednostajnie. Pobiegłam do drzwi, waliłam w nie. Krzyczałam, aż w gardle poczułam smak krwi. Kopałam, aż moje palce u stóp pokryły się fioletowymi siniakami. Nie odpowiedział. Nie odpowiedział ani tego dnia, ani następnego. Ten pokój stał się całym moim wszechświatem na 3650 dni. Pierwsze kilka miesięcy to była istna mgła, z której pamiętam głównie histerię i zaprzeczenia. Ciągle myślałam, że to test. Żałuj, kajaj się, myślałam. Jeśli się nawrócę, wypuści mnie. Krzyczałam przeprosiny do sufitu. Obiecałam, że nigdy więcej nie dotknę dziewczyny. Obiecałam, że będę chodzić codziennie do kościoła. Pokój był dźwiękoszczelny. Zbudował go dobrze. Układ był surowy. Początkowo miał około 3,5 na 3,5 metra. Było tam łóżko polowe z cienkim materacem, wiadro na odchody, później wymienione, o czym zaraz wspomnę. Zlew z zimną, bieżącą wodą i skrzynki z żywnością o długim terminie przydatności przeznaczoną na apokalipsę. Ojciec przychodził, ale nie po to, żeby rozmawiać. Otwór w dolnej części drzwi, coś, co musiał specjalnie zamontować, był otwierany.
Wsuwał tamtędy tacę. Zazwyczaj była na niej kanapka albo resztki obiadu, które gotował dwa piętra wyżej. Zapach unosił się w powietrzu już jakiś czas przed, dosłownie rzecz ujmując, porą karmienia. Potem taca była zabierana przez niego z powrotem. Raz spróbowałam złapać jego palce. Wsunęłam rękę w szczelinę, próbując go podrapać. Nie cofnął się. Po prostu spokojnie wziął ciężki drewniany kołek i wepchnął go w moją dłoń, aż cofnęłam się z bólu. Nie odezwał się ani słowem, jakby mówienie do mnie oznaczało przyznanie się do potworności. Jeśli milczał, był po prostu siłą natury, strażnikiem ustanowionym przez Boga. Nuda nie przyszła od razu. Strach dręczył mnie przez pierwszy rok. Jakoś mniej więcej w drugim roku układ pomieszczeń uległ zmianie. To właśnie ta część prześladuje mnie najbardziej. Fizyczna zmiana mojej rzeczywistości. Planowałam, skrobałam fugę betonowych bloków za skrzyniami z zapasami, trzonkiem łyżki, który ukradłam z tacy. To było żałosne, naprawdę. Zrobiłam może pół centymetra postępu. Potem pojawiły się igły. Pewnego ranka na mojej tacy z jedzeniem stała szklanka z mlekiem. To miało słodki, wręcz kredowy smak. Byłam tak spragniona, że wypiłam je dosłownie w kilka sekund. 20 minut później pokój zaczął wirować. Moje kończyny były jak z ołowiu. Doczołgałam się do łóżka pochłaniana przez ciemność. Kiedy się obudziłam, nie wiem, ile czasu minęło. Czułam się, jakby ktoś rozłupał mi głowę siekierą. W ustach miałam sucho, jakby były pełne piasku. Usiadłam i zamarłam z przerażenia. Pokój był inny. Ściana, w którą drapałam, zniknęła. Pokój wydłużył się o kolejne 3 metry. W nowej przestrzeni ojciec zainstalował mały, ciasny moduł łazienkowy, toaletę i maleńką kabinę prysznicową podłączone do głównej instalacji domowej. Ale to nie było najgorsze. W rogach sufitu widziałam czerwone światło pod czarnymi kopułkami. Kamery. A drzwi nie były już tylko stalowymi, wzmocnionymi drzwiami przeciwpożarowymi. Przyspawał z przodu dodatkowy pręt, sterowany elektronicznie. Słyszałam brzęczenie zamka elektromagnetycznego.
Zwymiotowałam. Odurzył mnie. Przyszedł tu, nosił moje nieprzytomne ciało, manipulował mną prawdopodobnie przez kilka dni. Potem wyburzył ścianę, wykonał prace hydrauliczne i znowu mnie zamknął. To było coś, co ostatecznie przekonało mnie, że nigdy stąd już nie wyjdę. Dowiódł, że byłam dla niego tylko meblem. Nie bał się, że ucieknę. Po prostu przechowywał mnie. Wtedy przestałam próbować się wydostać. Skoro mógł mnie odurzyć, skoro mógł mnie obserwować 24 godziny 7 dni w tygodniu, nie było żadnego martwego punktu, w którym mogłabym się przed nim ukryć. Około trzeciego roku pojawił się telewizor. Obudziłam się po kolejnym bardzo długim śnie, który był konsekwencją odurzenia mnie. Robił to okresowo, żeby zrobić konserwację lub posprzątać. Zobaczyłam mały 20-calowy telewizor postawiony na stojaku przykręconym do podłogi. Był podłączony do kablówki i odtwarzacza płyt. To było moje okno na świat. Przed nim spędziłam dużą część mojego życia. O upadku wież World Trade Center we wrześniu 2001 roku dowiedziałam się, zanim jeszcze miałam telewizor, słysząc stłumione dźwięki wiadomości dochodzące do mnie przez podłogę na piętrze. Byłam zdezorientowana i przerażona. Dzięki telewizorowi zobaczyłam, jak to wyglądało. Widziałam też inwazję na Irak. Zobaczyłam, jak świat się zmienia, staje się bardziej gniewny. Obserwowałam eksplozję technologii. Telefony z klapką zmieniły się w BlackBerry, a potem w iPhone. Obserwowałam, jak świat zostawia mnie w tyle. Wypracowałam sobie rutynę. Musiałam, bo inaczej roztrzaskałabym sobie głowę o pustaki. Każdy dzień wyglądał mniej więcej tak. Pobudka, prysznic, 3 minuty gorącej wody. Granola albo tost, które dostawałam przez okienko. Potem ćwiczenia, kalistenika, spięcia na palcach, przysiady. Potem czas na telewizję. Mój ojciec wkładał płyty DVD przez szczelinę. Nigdy nie pytał, na co mam ochotę. Po prostu dawał mi filmy ze swojej kolekcji albo te, które znalazł w koszu z przecenami. Westerny, stare czarno-białe klasyki, Casablanca. Potem, o dziwo, pojawiły się też tanie komedie romantyczne. Oglądałam je, aż płyty przeskakiwały. Zapamiętywałam każdą kwestię. Nauczyłam się naśladować akcenty. Rozmawiałam z wyimaginowanymi wersjami Matthew McConaughey'a czy Judy Garland. Nie chodziło o rozrywkę. Chodziło o usłyszenie ludzkich głosów, które nie były krzykiem.
W piątym roku zaaklimatyzowałam się. To obrzydliwe, ale ludzki umysł potrafi się adaptować. Pokój był moim światem. Świat na zewnątrz był fikcją na ekranie. Przestałam nienawidzić ojca mniej więcej po 6 latach życia tam. Nienawiść pochłania zbyt dużo energii. Spala kalorie potrzebne do przetrwania. Zaczęłam postrzegać go jako żywiciela. Kiedy przychodziła godzina karmienia, otwierał klapkę i wsuwał jedzenie. Kiedy gasły światła, nastawała noc. Może mu przykro, pomyślałam, żując czerstwego bajgla. Może boi się mnie wypuścić, bo wie, że trafi do więzienia. On też jest w pułapce. Oczywiście, że miałam urojenia. On nie był uwięziony. Mieszkał na górze, pewnie siedział w fotelu. Oglądał te same mecze co ja. Pił piwo i spał w łóżku z pościelą pachnącą świeżym powietrzem. Nuda była prawdziwą torturą. Ludzie myślą o torturach jako o bólu fizycznym, biczu i łańcuchach. Ale absolutna, nieustępliwa nuda jest gorsza. Pożera wspomnienia. Zaczęłam zapominać, jak pachniała świeża trawa. Zapomniałam, jakiego koloru były oczy Mai. Zapomniałam, jak odczuwalny jest zimny wiatr na wilgotnym policzku. Moje wspomnienia ze świata zewnętrznego stały się pikselowate, zastąpione scenami z filmów. Zaczęłam rozmawiać z kamerami. Dzień dobry, mówiłam do soczewki w kącie. Dobrze spałeś? Ja przewracałam się z boku na bok. Materac jest nierówny. Wiedziałam, że patrzy. Czasami, gdy prosiłam o coś konkretnego, na przykład o Advil na ból głowy albo o środki higieny intymnej, pojawiały się one w slocie kilka godzin później. Słuchał, przekazywał mi te wszystkie rzeczy bez słów. W 2008 roku nadeszła recesja. Oglądałam w wiadomościach rodziny tracące domy. Rozejrzałam się po swoim betonowym pudle, gdzie żyłam bez czynszu, będąc karmiona codziennie, i poczułam groteskowy przypływ wdzięczności. Przynajmniej jestem bezpieczna, powtarzałam sobie. Świat tam na zewnątrz jest przerażający. Tutaj przynajmniej nic się nie zmienia. To był syndrom sztokholmski w pełnej postaci. Z perspektywy czasu, gdy o tym myślę, nawet nie wiem, jak mogłam w ogóle wtedy tak to odczuwać.
Pod koniec 2009 roku zauważyłam zmianę. Nie w samym pomieszczeniu, ale w rutynie. Tace z jedzeniem zaczęły pojawiać się później. Jakość jedzenia spadła. Czasami była to tylko puszka niepodgrzanej zupy i łyżka. Pewnego dnia przez szparę dostrzegłam jego dłoń. Drżała. Skóra była cienka jak papier i miała plamy wątrobowe. Starzeje się. Ogarnęła mnie wtedy panika. Nie nadzieja, ale panika. Zrozumiałam, że jeśli on umrze, ja też umrę. Nikt nie wiedział o tym pokoju. Sam go zbudował. Drzwi były ukryte za regałem pełnym puszek po farbie i starych narzędzi. Gdyby dostał zawału w kuchni, zgniłby na górze, a ja umarłabym z głodu na dole. 3 metry ziemi i betonu dzieliły mnie od zbawienia. Zaczęłam gromadzić jedzenie. Zbierałam krakersy, chusteczki, butelki wody. Chowałam je pod luźnym rogiem materaca. Moja ucieczka z tamtego miejsca nie wyniknęła z wielkiego planu. Nie wynikała z tego, że go przechytrzyłam. Przyszła jak wszystko w moim życiu, w ciszy. Był wtorek, sierpień 2010 roku. Obiad nie został podany. Czekałam, chodziłam, mówiłam do kamery. Jestem głodna, powiedziałam. Proszę. Nic. Pora obiadowa minęła. Wiadomości zaczęły się o 18:00. Oglądałam je z burczącym brzuchem. Następnego ranka nie pojawiło się śniadanie. Krzyczałam. Nie podnosiłam głosu od 5 lat. Tato, tato, proszę! Mój głos się załamał. Był osłabiony od nieużywania. Napiłam się wody z kranu, żeby nawilżyć gardło i znowu krzyknęłam. Trzeciego dnia strach był już fizycznym ciężarem. Powietrze w pokoju robiło się stęchłe. System wentylacji zdawał się pracować na niskiej mocy lub był wyłączony. Godzinami waliłam ciężkim metalowym krzesłem w drzwi, aż dłonie zaczęły pokrywać pęcherze. On nie żyje, pomyślałam. On nie żyje, a to jest mój grób. Leżałam na podłodze, obserwując snop światła pod drzwiami. Miałam halucynację. Wydawało mi się, że widzę Maję stojącą przy łazience i uśmiechającą się do mnie. Potem, chyba mniej więcej czwartego dnia, straciłam rachubę. Usłyszałam jakiś dźwięk. To nie był otwór pod drzwiami. Z góry dobiegł potężny huk, jakby ktoś wyważył drzwi wejściowe. Potem usłyszałam głosy, ciężkie buty, szczekanie psa. Pobiegłam do drzwi. Nie miałam już siły walić krzesłem. Przycisnęłam twarz do zimnej stali.
Tutaj jestem, krzyknęłam. Tutaj, piwnica, półki. Nie wiedziałam, czy mnie słyszą. Słyszałam tupot butów na schodach. Słyszałam rozmowę mężczyzn. Przestrzeń tu na dole, powiedział głęboki głos. Wygląda na to, że to tylko magazyn. Nie, krzyknęłam. Jestem za półkami. Pchnijcie półki. Resztką adrenaliny podniosłam ciężkie krzesło i uderzyłam nim o drzwi. Rozległ się głośny łomot. Na zewnątrz zapadła cisza. Słyszałeś to? Powiedział głos. Ponownie uderzyłam krzesłem. To dochodzi zza ściany. Usłyszałam szuranie regału ciągniętego po betonie. Potem głos, stłumiony, ale znajdujący się blisko mnie. Halo, czy ktoś tam jest? Pomocy! Szlochałam. Mam na imię June. Proszę. Jezu Chryste, powiedział głos. Potem pojawiły się narzędzia. Zgrzyt piły tarczowej wgryzającej się w metal, latające iskry. Zajęło im godzinę, żeby przeciąć ciężkie zamki i stalowy pręt, który przyspawał mój ojciec. Kiedy drzwi w końcu się otworzyły, światło ich latarek było oślepiające. Czułam, jakby ogień palił mi oczy. Zakryłam twarz, zwijając się w kłębek na podłodze. Policjantka dotknęła mojego ramienia. Wszystko w porządku, powiedziała. Jej głos drżał. Już wszystko w porządku. Prawdy dowiedziałam się kilka dni później, leżąc na szpitalnym łóżku, podłączona do kroplówek i nosząc okulary przeciwsłoneczne, ponieważ światło w pokoju zbyt mocno mnie raziło. Mój ojciec doznał rozległego udaru w kuchni. Zmarł na miejscu. Leżał tam przez 3 dni, zanim sąsiad, widząc narastającą stertę poczty i nieskoszony trawnik, zadzwonił, żeby sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. Znaleźli go. Wywieźli do kostnicy i mieli już wychodzić, kiedy uderzyłam krzesłem w drzwi. 10 lat. Adaptacja była nie taka jak w filmach. Nie było radosnej kompilacji scen. Miałam niedowagę ustaloną na 14 kg. Miałam niedobór witaminy D, który sprawiał, że bolały mnie kości. Moje umiejętności społeczne były zerowe. Panicznie bałam się otwartych drzwi. Nie mogłam siedzieć w pokoju z oknem przez 6 miesięcy, bo sama myśl o tym, co mogę zobaczyć na zewnątrz, mnie przerażała. Miałam wrażenie, że bezkresne niebo zaraz na mnie spadnie i mnie zmiażdży. I technologia. Boże, ta technologia. Wszystko było ekranami dotykowymi i mediami społecznościowymi. Czułam się jak jaskiniowiec roztapiający się z lodu.
Sprzedałam dom. Nie mogłam już do niego ponownie wejść. Pieniądze z domu i ubezpieczenie na życie mojego ojca pozwalają mi żyć spokojnie. To krwawe pieniądze, ale czuję, że na nie zapracowałam. Piszę to teraz, bo niedawno znalazłam w sklepie z używanymi rzeczami pudełko ze starymi płytami DVD. Zobaczyłam egzemplarz Casablanki. Stałam w przejściu, ściskając plastikowe pudełko i zaczęłam płakać. Miła pani zapytała, czy wszystko w porządku. Nie potrafiłam jej wytłumaczyć, że ten głupi film był moim jedynym przyjacielem przez całe lata. Opisałam tutaj naprawdę mało rzeczy, które przez te wszystkie lata działy się w tym pokoju. Nie opisałam, jak sama grałam w grę, żeby zachować zdrowy rozsądek. Nie wymieniłam tutaj tych wszystkich konkretnych okrucieństw, które zawsze towarzyszyły remontom. Nie opowiedziałam o tych wszystkich koszmarach i snach, które śniłam. Jest już późno. Lampka nocna migocze i to mnie niepokoi. Muszę znowu sprawdzić zamki w drzwiach mieszkania. To będzie już 10. raz tej nocy. Jeśli macie pytania, pytajcie. Jest tyle rzeczy, których nie powiedziałam, a rozmowa z terapeutą wydaje mi się zbyt kliniczna, zbyt oklepana. Wolałabym porozmawiać z wami w ciemności. Chyba słyszę jakiś hałas na zewnątrz. To pewnie tylko wiatr. Ale sprawdzę jeszcze raz zamki. Tak wiecie, na wszelki wypadek. Autor opowiadania External Candy 548. Tłumaczenie i opracowanie Quadrotes. Osoby wspierające powstawanie nowych treści to Kalusia, Syrenka Ladacznica, Sebastian Król, Gregorikos, Wiktor Walczak, Milkey Rainbow, Krzysztof 'kozak' Ślęzak, Stary Trześwy, Tomi Li Dżons, Mrs. Line 97, Adrian Masłowski, Alexni TV, Ordinary Ozzy, Żelka, Uthar_Drace, Mati 101M, Haron Phoenix Jarson, Olivia, Shadow Ninja, Sabina Skręt, Boa Krztusiciel, Cichu 666, Wrona, Szat Olo, Cadar, Petros, Ewelina Kaczyńska, Zombie, GBB3, Szef Kojot, Sasuke GT86, SMD, Jula Janiszewska, Bogon Trypi, Maciej Witkowski, Jimmy 1337, John Jigsaw Kramer, EBB, Nathan Neilo, High Player, Oblivion, Little Nia, Rastuch 89, Emilos, Sandra B., Zmywarka Gienia oraz po prostu Filip 201. Do usłyszenia.